O! O, pleśne! A... Ludzie? Nie śpieszyłbym się ze schodzeniem!
No.
Co tu flurwa tak głęboko?
Ech, utknęliście?
Zgadnij! A.
Niech to szlag. Łap!
Miecz nie da rady, kobieto, znajdź linę!
I to lepiej, szybko!
Skąd ja ci wezmę linę?
Nie wiem, jestem trochę zajęty!
Quill, wymyśl coś!
Tylko co?
Flurwa, flurwa, flurwa!
Quill, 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 no proszę.
No, pistolet.
Co ty zrobiłeś?
No.
To magia.
Nagrywał.
Rocket! Niech ktoś go wyciągnie!
Czy serio cały czas o to chodziło?
Powiesz, co tu się stało?
Nie wiem, te moje spluwy. Raz mi się udało, jak byłem mały. Nie robię tego specjalnie.
To klasyka Spartoi. Myślisz, że nic cię nie zdziwi? A tutaj taki cium. No, no możesz, no weź mi.
Zostaw spluwy w spokoju!
Ja chcę sprawdzić, jak to działa, bo tak to równie dobrze może być magia.
Albo czary.
Ludzie? Cicho.
Neuroprzekaźniki z kodem D N A w zestawieniu z nanostopami.
Albo czary.
O, jakąś achievkę dostaliśmy.
Dajcie już spokój.
Nie no, znowu oni... Oni, kurde. Hmm.
Ja! Błyskawiczne mrożenie! Fajne to!
A Quill ma strasznie cacy pistolet. Założę się, że z wybuchających da się zrobić broń.
Pancerz i życie.
Tą bronią! Przeciwko nam!
To galaretowate mu odrasta!
Jeszcze umieją się regenerować.
Zewnętrzne paskudztwo tylko odwraca uwagę od rdzenia.
Musimy ściągnąć te stwory!
Nie rozkazuj mi tam kuchni!
O.
Te stwory muszę ochłonąć!
Tutaj siedzi.
Twierdzisz, że są zbyt gorące?
Oczy dookoła głowy!
A można też używać tych postaci z ekipy.
Quill, śpiwór się rozpędza!
Galareta atakuje!
Masz u mnie dług, Quill!
Nie dałem się zwabić w stronę światła! Rany! Po co im kolce wewnątrz?
No dobra.
Nie wiem, ale fajnie się je rozwala, nie?
Nawet nie wiem, które te slajmy są mocniejsze. Te niebieskie czy te czerwone?
Rozwalcie galaretę!
Wiedziałem, że pomożesz!
No.
Uwaga! Od tych krawędzi!
Kisiel ma nóż!
Może te, te postaci z...
Spokojnie, drugi raz się nie da. Lud się zastanawia, czy nie wystarczy zniszczyć murdzenia. Który to już raz ratuje wam ty? Nie mogę się przebić!
Myślałem, że już po mnie!
Gryzoń walczy o przetrwanie!
Hmm.
Galareta atakuje!
Ta, ataki tych slime'ów są dosyć groźne.
Lód zepsuty!
Bo nie dość, że skaczą, to kurde jeszcze mogą się turlać.
Jak zniszczysz rdzeń, to go zabijesz!
Czyli
Gryzoń was!
w sumie prawie to, co
Idę, staruszku!
Nie dawaj się tak łatwo!
robią ślimaki, tylko że mają jeszcze pancerz, no i są mocniejsze.
Dzięki, Gamoro! Chyba trzeba ci trochę pomóc! Przełożyć broń na zamrażanie!
A tutaj Groot no.
Pierwszy są gorące.
A, już dednął Groot.
Wewnętrzne
O, kurde, dobra. Kolejna achievka wpadła. No dobra. Może właśnie tych
wybuchowe rdzenie są ekscytujące!
Miło, że dobrze się bawi.
właśnie mrożonych jak tej mocy jakby zamrażania trzeba używać.
Atakuje!
Szumkuje wszystko, czym w niego strzelamy!
W sumie będzie ich zwalniało.
Dałoby się zrobić broń z tych rdzeni?
Tą bronią! Przeciwko nam!
To jest dół śmierci!
Więc nie zbierajmy się stąd!
No. O, kolejni. Może tego złotego najpierw.
Chyba piszę Quillowi przysługę.
Bo on jest najmocniejszy, wydaje mi się.
Jedną.
Galareta obrasta!
Trzeba rozedrzeć to kolczaste wnętrze!
Bo czerwony jest właśnie słaby, bo on był jako pierwszy tej, z tych potworów.
Groot mówi, że galareta mu się wymyka.
Potem były niebieskie.
Dasz radę, Peter!
Wchodzę do akcji!
Kurde, jeszcze się odnawia parówka.
Uwaga! Kolce!
Dużo znosi, jak na takie dziwadełko.
O, zaraz będzie trzeci poziom walki chyba.
Wewnętrzne paskudztwo tylko odwraca uwagę od rdzenia.
A, wyciągnął te kolce, kurde.
Zostaw czułości na później, Quill.
Może Drax coś.
Tam jest ich całe stado!
Polegną jak poległy te przed nimi.
O, no.
Całej pary!
Giń z honorem!
No i ja.
Pójdzie na spokój, Lady Hellbender!
Zdaje się, że ona kontroluje te potwory.
Mam ręce całe w galarecie, a tu żyje!
No i teraz na razie zostało Gamora, Groot i Shop. Czyli właśnie Rocket.
Dlaczego moje spluwy tak?
Nie narzekaj, Quill!
Ale póki co to Rocket ma w sumie najfajniejszy ten atak, bo on właśnie jest na daleko i
Gniatanie ich chitynowego wnętrza jest przyjemne.
To by mnie uczyła, to wraca!
bije najwięcej.
Trzeba walić bebechy! To taka ogólna rada życiowa.
No ta walka z tymi właśnie slime'ami jest tak samo długa jak ta pierwsza walka ze slime'ami.
Nie do tych głupców! Myślicie, że ta kałuża to byli ich pobratymcy?
A niby dlaczego jej unikała?
Leci na ciebie sokowirusa!
Gałęziasty mówi, że warto się skupić na tych takich metalowych.
O, o.
Teraz moja kolej!
Dala od tych krawędzi!
Dobra, jest. Tutaj ich już jest powybijane.
Nie cieszmy się jeszcze!
Pomóżcie!
Przeciwnik nie uciekuje!
Tylko, że...
Nie mogę dotrzeć do środka!
Zewnętrzne paskudztwo tylko odwraca uwagę od rdzenia.
Tylko, że ich jest tu coraz więcej.
Lecą kolce!
Mam właśnie wrażenie.
Kisiel na nóż! Ej, Quill! Załatwili Gamorę!
Gamora dedła.
Daj mi moment!
Groot mówi, żeby trafiać w te gałęzie wewnątrz!
Jak myślicie, jaki on miał smak?
Dobra. Zostały czerwone chyba. Tak, i jeden niebieski, no.
Quill! Kibol się rozpędza!
To twój koniec!
Jeszcze to coś, co jest...
Okej, te spluwy dają niezłego kopa!
Nie, no i poszło tam do tego slime'a.
Mam większą!
Do dzieła!
Mam chyba na sobie własną krew!
To galaretowate
E, Drax
Zobacz, co się stało,
młodrawca!
jest uwięziony w tym slajmie.
Peter!
Dobra, obity.
Spokojnie, drugi raz się nie da.
Do wesela się
Dobra, biało miał.
Tylko tego brakowało!
Teraz w sumie można
Kolejny rodzaj tych stworów!
Im więcej, tym weselej, co nie?
użyć Rocketa.
Jesteśmy blisko, ale będziemy musieli się tam wdrapać.
Myślę, że może damy radę się wspiąć.
I
Dzień, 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 to pomysł na wagę złota.
Zorientujmy się, jak można by tam wejść.
Pomysły nie osiągają wagi złota, one mają postać energii.
nie, chyba już wiem, jak tam trzeba wejść nawet.
Prawie bez zasilania. Może działa da się wyciągnąć siłą.
Mielibyśmy schody do wspinaczki, warte świeczki.
No. <clears throat> Bo tam obok było coś.
Ciekawe, czy może da się coś wyciągnąć z burty tego truposza.
O, właśnie tutaj. Jednak nie po tej stronie, tylko po tej. Tam coś było. To na żółto. Tam. Oto.
Chodź no, Quill, chcę się przyjrzeć twoim spluwom.
Nie! Żadnego majstrowania przy moich jedynych środkach obrony.
Quill, sprawdź, czy draństwo nie ma aby działających dział.
Mam nadzieję, że już nigdy w życiu nie zobaczę tych okrętów.
W tym mogę się z tobą zgodzić.
No skanuj już ten statek!
No tutaj trzeba pójść. Tutaj.
Oficjalnie podczas wojny zabiłem cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem Chitauri.
Liczyłeś?
To szacunkowa liczba.
Okej, po prostu ty zabijałeś mięso armatnie, a ja w tym czasie skupiłam się na tych, którzy wydawali rozkazy. Słyszeliście o Gruloksie?
Nie. Serio?
Kim jest ten Grulox?
To jest tak. To najpierw.
I jakie ma to znaczenie?
Dla mnie nie ma żadnego, ale jakiś milion Siwianów zawdzięcza tej przebiegłej paniusi życie.
Nikt mi nic nie zawdzięcza. Zabiłam go z przyjemnością.
No bo to trzeba tą noktowizję włączyć. Aha. Chyba że tak. A może trzeba to przestrzelić jakby.
Jeśli idzie o zabijanie Chitauri, to Drax też ma kilka sporych osiągnięć na koncie.
Tu.
Słyszałem, że załatwił Warbringera.
Warbringer wciąż żyje.
Pewna jesteś?
A i
Bardzo pewna.
Kim był ten drań, którego ubiłeś, Drax?
Rocketa, bo nikt się tam nie zmieścił oprócz niego.
Nie zwracam uwagi na to, jak zwracają się do siebie szumowiny Chitauri.
Rocket, ty byś się zmieścił w tę dziurę.
No.
Może wejdź tam i coś schakuj, to zrobią się schody.
Ale jak mam tam się w ogóle dostać?
Hmm. No właśnie.
Gamora, mam coś dla ciebie.
Nie ma mowy!
Może Drax.
Ej, Gamora, a zdołasz odkopać to działo?
Jak chcesz poczekać kilka rotacji?
Ja wydobędę to ciało. Sprawia mi dość nieoczekiwany opór. Ja! Niewykonalne! To nie chce się utrzymać.
A.
A nie mogłeś tak podtrzymać chwilę dłużej?
Sam spróbuję trzymać chwilę dłużej.
Drax, myślisz, że wyciągniesz to działo?
Spróbuję.
Byle znaleźć sposób na jego zablokowanie.
I teraz trzeba to będzie zamrozić.
Jest, nie. Tak!
Udało się!
Imponujące, Peterze Quillu.
Czyli teraz kolej wyciągnąć następne.
Draxie, a wyciągniesz nam to wyższe działo?
Niemożliwe jest zbyt daleko od ziemi.
Rocket! Potrzebuję, żebyś się wcisnął w tę dziurkę i spróbował poluzować tę lufę od wewnątrz.
No co ci, statek Chitauri, same pułapki i maszyny zagłady.
Ale to twoje ukochane rzeczy.
O, no racja, tak. No i zawsze chciałem zobaczyć, co te robacze bombowce tam mają. Zgoda. Uuu, co tu tak cuchnie? Co? O ciu!
<laughs> Radzisz tam sobie, Rocket?
Tu jest załoga, czyli chyba nawet robaki nie chcą żreć martwych Chitauri.
Rocket!
Spoko, przerzucę tylko do tego działa tę resztkę zalegającej tu mocy i... i nic. Wiecie wy co? Flark z tym, ja to wysadzę.
Co? No moment! Ale co będzie z tymi pułapkami?
Ha! O, jak ładnie! Najwyraźniej uruchomił to na
Eee.
Rocket, wszystko gra?
Aha, no i już wyschłem.
Proszę, i już jest jak tam wejść. Gamora, a możesz nam przebić drogę przez ten złom?
Jasne.
Tak, Peterze Quillu, ruszajmy do pałacu wielkiej gigantki.
O, więc teraz to gigantka.
Podobno Lady Hellbender ma pięćdziesiąt głów wysokości.
Niewiele mi to mówi. Zależy czyje to głowy. Znasz Rigelian?
Ha! Ich głowy są niedorzeczne.
No dobra, no to...
To nie jest radosny potwór.
Znowu on?
O nie! Kolejna mordercza macka.
Ostrożnie, może tylko udawać martwą.
Przecież dosłownie to była ta sama macka, co poprzednio.
Ta planeta ze swoimi nędzami przypomina mój świat.
Tak, tam ładnie.
Na Katar nie ma miejsca dla słabych. Bezlitosna pogoda i zabójcze drapieżniki zmuszają Katatków do walki o przetrwanie.
To dlatego darzysz...
Nie no, dlaczego most jest zawsze po drugiej stronie?
Mogę przerzucić.
Pchnij mnie jeszcze raz, a te klify spłyną zielenią.
Okej, okej. Żadnego rzucania i strzelania. Musi być inny sposób, aby się przeprawić. Trzeba się rozejrzeć.
Lady Hellbender.
Niech zgadnę. Położyłaby się na rozpadlinie i pozwoliła nam przejść po swoich plecach.
Zamierzałem wyjaśnić, że rzuciłaby leśnym stworem bez chwili zawahania.
Mm.
Ale twoja wersja jest równie możliwa.
Chwila, chwila.
Wiecie, powinniście traktować moje pomysły poważnie.
Jeśli nie da się przeprawić, to może spróbujmy to obejść.
Szukajcie szczelin, jaskiń i pęknięć, ludzie.
Mam wrażenie, że już to kiedyś mówiłeś, ale w innym kontekście.
Obejść. Tutaj może coś być. Bo tu wygląda tak, jakby coś, jakaś dziura zarosła. Tylko to trzeba zestrzelić właśnie.
Pyta, w jaki sposób kluby Quilla tworzą lód z niczego.
Nie masz pojęcia, prawda?
Nie pozwala mi rozebrać ich na kawałki, żeby to sprawdzić. Stawiam na kryształ. Albo nie, małe międzywymiarowe szczeliny. Tylko...
Może to magia.
To nie jest magia!
O, no. Teraz najpierw tak. O, no, no, no. O, dobrze. Teraz przeładowanie szybkie i jest.
Wierzymy ci na słowo.
Twierdza znajduje się tam, Peterze Quillu.
Wiem, chcę się tylko trochę rozejrzeć.
Jeszcze ci mało zwiedzania?
Rozglądanie się to wstyd. Znaczy, że poszedł w złym kierunku, ale jest zbyt uparty, by się do tego przyznać.
W takim razie Quill jest mistrzem w rozglądaniu.
No.
Rocket, mamy na Milano leki na odmrożenia?
Boisz się, że Quill postrzeli nas nową zabawką?
Już mu się to zdarzało.
Groot wciąż ma sęk tam.
Rocket,
Jasne, zmieniam sobie wodę w lód.
Baner!
Mm. Hmm.
Chyba widać stąd mój dom.
co ty tutaj robisz?
Rozpoznanie rozpoznawcze. Wygląda na to, że e, powinniśmy iść w kierunku twierdzy, a nie w przeciwnym.
Świetna robota.
Mam nadzieję, że ta bestia bez zadka nie naskarży na nas swojej mamusi. Trzeba było celować w łeb Gamora.
O, tam można.
Przynajmniej pozbawiłam ją kończyny. A ty?
E, nieźle ją pośniaczyłem. Właściwie nie zdziwiłbym się, gdyby padła gdzieś w dżungli i wyzionęła ducha od potężnych obrażeń, które jej zadałem.
Poważnie myślisz, że zdechła od siniaków?
Też ją posiniaczyłem.
Dobra, stać nas już na jakieś ulepszenie do broni. No dobra, no. Tutaj chyba już niczego za bardzo nie ma.
Trzeba iść tak jak gierka każe.
Ciekawe, czy istnieje jakiś uniform łowcy potworów. Są zorganizowani, a może mają własny styl?
Odstawiają swoje ciała kłami i zębami upolowanych bestii.
Nie, to nie w moim stylu. Chociaż czaszki mogą być.
Ich odzież jest podziurawiona, poszarpana przez bestie, na które polują.
W takim razie Quill jest gotowy.
No tędy już szliśmy.
Nie powinniśmy mieć jakiejś obroży dla naszego potwora? Taka infiltracja wymaga zwykle odrobiny aktorstwa.
Tu byliśmy.
Lady Hellbender to doświadczony kupc. Albo będzie zainteresowana naszą ofertą, albo nie.
Gamora ma rację. Odpowiedni wygląd to połowa sukcesu.
I teraz robimy kółko. Ale może coś minęliśmy? W sumie to wątpię, ale...
Byłem przekonany, że Gryzoń ma najbardziej imponującą broń palną w naszej grupie. Zmieniłem.
Teflonowe kluby Quilla?
Są wszechstronne.
Możliwe, ale moje zabójcze działko ma siedemnaście tysięcy różnych morderczych konfiguracji.
A, na przykład?
O, długo by wymieniać. Zabijanie, zabijanie mocne, szybkie, szerokie, długie, grupowe. O, brudne zabijanie. <laughs> I czyste też, ale tego jeszcze nie używałem.
Tam w dole jest jakaś macka. Gdzieś. Tam w... O, może to jest przejście. Tylko teraz tam trzeba dojść. No tak, jest.
Hej, chyba mam tu coś głębokiego. To wygląda obiecująco.
Nie ma tu zbyt wiele miejsca do manewru w razie ataku.
Nie zostaniemy tu na długo.
Widzi ktoś przejście?
Zrobimy przejście jak trzeba.
Ech, też czujecie ten zapach? Strasznie tu śmierdzi.
Ach, tak, cuchnie wstrętnie.
Skąd tu ten odór?
Co do żuja! O!
A no, na pewno siedzi tam coś wstrętnego.
Hmm. Nie, to nie to.
Może ten kamień.
Drax, możesz cisnąć tym w ścianę smrodu?
Ech, pewnie tego pożałuję.
To pewnie jest jakaś jaskinia potwora czy coś.
To jest niepokojąca woń.